Witam wszystkich serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Tytuł tego odcinka brzmi Kolejny rok, czyli stracone szanse i nowe możliwości. Dokładnie. Poprzedni rok dwa tysiące dwudziesty piąty był dosyć obfity w działania biznesowe. Oczywiście promowałem szkołę Walen, network, opowiadałem w swoich nagraniach na temat zarabiania, budowania zespołów, inwestowania, osiągania wolności finansowej, realizacji różnego rodzaju celów, marzeń i planów. No i właśnie, przełom starego i nowego roku, czyli tego, który się kończy i tego, który się rozpocznie, jest to taki okres, w którym wielu z Was, czy raczej wielu z nas, ma jakieś plany. Obiecujemy sobie, że na przykład zrzucimy zbędne kilogramy, może wejdziemy w lepsze nowe związki czy relacje z jakimiś ludźmi, ale najczęściej również pragniemy osiągnąć jakiś finansowy sukces, no więc potencjalnie być może będziemy szukać nowej pracy, nowych możliwości zarobkowych, czy nawet wejdziemy w jakiś biznes albo będziemy potencjalnie chcieli sami go budować od podstaw. Problem polega jednak na tym, że mija kolejny rok i wiele osób, które ma jakieś założenia, jakieś cele, jakieś plany, osób, które składają sobie samym lub też innym potencjalnie jakieś obietnice, no niestety kończą jedynie na poziomie życzeniowym. To znaczy chcieliby, rozmyślają o tym, marzą, pragną, ale na dalszym etapie nic z tym po prostu nie robią. Mija rok, mijają miesiące, jest przełom starego i nowego roku, kolejne postanowienia, kolejne marzenia, kolejne plany, kolejne cele, a później okazuje się, że brakuje motywacji, brakuje dyscypliny, brakuje samozaparcia, brakuje realnych marzeń i realnych działań, które doprowadzą do tego, żeby te marzenia po prostu osiągnąć. No i zadaj sobie pytanie, czy twój kolejny rok, dwa tysiące dwudziesty szósty, musi być dla ciebie rokiem zmarnowanym, musi być rokiem, w którym po prostu poświęcisz dużo czasu na jakieś zbędne działania, które nie doprowadzą cię potencjalnie do jakiejkolwiek wolności finansowej, nie dadzą ci zarobku, nie sprawią, że się rozwiniesz pod kątem intelektualnym, emocjonalnym, psychicznym, fizycznym i przede wszystkim również finansowym. Czy rok dwa tysiące dwudziesty szósty musi być rokiem, w którym stracisz setki godzin na oglądanie różnego rodzaju filmów na social mediach, na bezczynności, na marazmie, na depresji, na braku działania, na braku planów, na braku realizowania różnych poszczególnych etapów, po prostu które doprowadzą cię finalnie do sukcesu?
Poprzedni rok był dosyć obfity w działania. Oczywiście promowałem szkołę Walen, nagrywałem wiele filmów, pokazywałem różnego rodzaju perspektywy i spojrzenie właśnie na kwestie dotyczące networku, pieniędzy, wolności finansowej. No i były osoby oczywiście, które śledziły te social media. Część osób dołączyła do biznesu, część osób zrezygnowała z biznesu, część osób w ogóle nie przystąpiła, ale pewnie będą tacy, którzy dołączą. No i właśnie, trzeba również sobie zadać pytanie, czy ten kolejny rok będzie rokiem dobrym, czy będzie rokiem złym. Ponieważ pomimo tego, że nie jestem, wiecie, jakimś prorokiem, który będzie szerzył tutaj defetyzm, prorokiem, który będzie szerzył tutaj negatywizm, depresję, różnego rodzaju czarne scenariusze, które można napisać, ale potencjalnie patrząc na rynki, na świat, na miejsca pracy, na różne działania polityczne w różnych krajach, można by rzec, że lepiej nie będzie. Czy musi jednak, słuchajcie, być gorzej? W poprzednim miesiącu dosyć sporo podróżowałem po Tajlandii, ponieważ między innymi w ciągu jednego tygodnia odwiedziłem Sukhothai i historyczny park tego właśnie również miejsca i miasta, które było dawną stolicą Tajlandii. Odwiedziłem, wiecie, sanktuarium słoni w Lampang, byłem w Chiang Rai, byłem w Chiang Mai, byłem w Bangkoku, czyli w stolicy Tajlandii i oglądałem, jak wiele miejsc i różnego rodzaju biznesów po prostu się zmieniło na przełomie lat, a jest już to dosyć sporo od momentu, w którym postawiłem swoje stopy w Tajlandii. Bardzo dużo biznesów, słuchajcie, padło. Zostały zamknięte, zlikwidowane, właściciele się poddali, zbankrutowali. Na ich miejsce oczywiście powstało wiele nowych biznesów. Część z ludzi zarobiła dużo pieniędzy, część ludzi oczywiście dalej się męczy i próbuje wejść na jakiś wysoki poziom finansowy, ale w większości przypadków po prostu ludzie mają problemy, walczą z życiem, robią różnego rodzaju, wiecie, działania, które mają ich doprowadzić do zarobienia pieniędzy, ale ogólnie żyje się dosyć ciężko. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak zarządzamy tymi pieniędzmi, tak? Jak ogólnie również prowadzimy swoje życie, jaki mamy styl właśnie naszego życia, jakie mamy nawyki, co robimy na co dzień, jak funkcjonujemy, jak przede wszystkim również myślimy, jak te myśli przekładamy po prostu na działania. No i teraz ty, jeżeli pracujesz na przykład na etacie, albo robisz jakiś nieduży biznes, albo zajmujesz się jednoosobową działalnością gospodarczą i widzisz, że po prostu stoisz w miejscu, że jest stagnacja, że po prostu pomimo tego, że pracujesz wiele godzin, że chcesz, no widzisz, że nie ma efektów takich, jakie być powinny, no i po prostu męczysz się z miesiąca na miesiąc, gdzieś tam balansując po prostu na poziomie jakiegoś minimum albo drobnych oszczędności, które pozwalają tobie przeżyć bez jakiegoś stresu na tej zasadzie, że żyjesz od pierwszego do pierwszego, no ale jednak nie stać cię na to, żeby, no nie wiem, podróżować, spędzać więcej tego czasu ze swoją rodziną, Żeby na przykład móc kupić dom, samochód, motocykl, albo żeby nawet zainwestować, mieć po prostu więcej czasu dla siebie, żeby zadbać o swoje zdrowie, o swoją rodzinę, po prostu o swoje samopoczucie, o własny rozwój również intelektualny. Jeżeli chciałbyś albo chciałabyś zmienić coś w tym życiu, no to nie czekaj. Ja mam dla Ciebie propozycję, działam ze szkołą Walen, promuję network, mam biznes, który naprawdę jest dosyć tani, a potencjalnie może przynieść Wam duże źródło dochodu. No i teraz pytanie brzmi, czy ja sobie poradzę bez Was i poradzę sobie bez szkoły Walen? Na pewno. Radziłem sobie, radzę sobie, będę sobie radził, ale pytanie kolejne, które warto sobie zadać, czy Wy sobie poradzicie? Dlatego, że dla wielu osób ten biznes, ten network, ta konkretna tutaj społeczność może być jedyną szansą na to, żeby w życiu się wyrwać nie tylko z biedy finansowej, ale również mentalnej, intelektualnej, emocjonalnej, psychicznej. Wiele osób chciałoby robić biznes, wiele osób chciałoby zarobić pieniądze, ale niestety nie mają możliwości, ponieważ tradycyjny biznes jest drogi, jednoosobowe działalności gospodarcze również wiele kosztują, dodatkowo są jakieś podatki, zusy, innego rodzaju jeszcze opłaty i na samym starcie, zanim ktokolwiek zacznie zarabiać w tradycyjnym biznesie, na przykład rejestrując go w Polsce, już ponosi wielkie koszta. Do tego stres, a jak stres to i oczywiście problemy zdrowotne, jak problemy zdrowotne to problemy finansowe, a jak nie ma tych pieniędzy, no to po prostu jest zamknięte koło marazmu, depresji, braku rozwoju, braku wolności finansowej, braku możliwości decydowania o samym sobie, braku czasu, który moglibyśmy poświęcać dla siebie, dla rodzin, dla swoich bliskich. Zbliża się dwa tysiące dwudziesty szósty rok, słuchajcie. Zbudowaliśmy wspaniałą społeczność, ciągle ją rozwijamy. Mamy partnerów z różnych krajów, z różnych kontynentów. Oczywiście budujemy również ogromną społeczność wśród polskiego społeczeństwa. Wspomniałem o tym, że podróżowałem przez Tajlandię, bo rzeczywiście, słuchajcie, oglądałem wiele miejsc, różne biznesy padły, coraz więcej osób na przykład zostaje bezrobotnymi. Wzrosła ilość na przykład bezdomnych w kraju. Jeżeli się jedzie, obserwuje, mieszka na co dzień, to takie rzeczy po prostu się zauważa. Są ludzie, którzy na przykład również mówią, że nie mają czasu, wiecie, na jakieś szkolenie, na webinar, na spotkanie ze mną, na rozmowę, na to, żeby się zapisać, bo ich nie stać. A tak naprawdę, słuchajcie, mija kolejny rok i nic się nie zmienia. Minie kolejny i kolejny, pięć lat, dziesięć i większość osób pozostanie albo w tym samym miejscu, albo będzie jeszcze gorzej. To nie jest straszenie, to nie jest negatywizm, to nie jest depresja. Jest to po prostu realistyczne, twarde stąpanie po ziemi. Zadaj sobie pytanie, czy chcesz zarobić pieniądze? Czy chcesz mieć więcej wolnego czasu? Czy chcesz mieć fajnych znajomych i przyjaciół i budować społeczność po prostu ludzi, z którymi możesz się rozwijać? Czy chciałbyś albo chciałabyś mieć dom, samochód, motocykl? Czy chciałbyś albo chciałabyś podróżować? Bo jeżeli na te wszystkie pytania odpowiedziałeś lub odpowiedziałaś tak, tak, tak i tak, No to po prostu nie czekaj. Zapisz się do mojego zespołu, wejdź do szkoły Walen, masz biznes przede wszystkim, który jest tani i stać cię na niego, ponieważ stać na ten biznes niemalże każdego. Jest to dziesięć dolarów tygodniowo. Jeżeli mówisz, że nie masz czasu, no to zadaj sobie pytanie, jak twoje życie będzie wyglądało w przyszłym kolejnym roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, a potem w dwa tysiące dwudziestym ósmym i tak dalej. Bo dzięki temu biznesowi możesz osiągnąć między innymi posiadanie większej ilości czasu. No i to jest, słuchajcie, dwa w jednym. Z jednej strony możesz zarobić pieniądze, z drugiej strony możesz mieć więcej czasu, a jak będziesz mieć i czas, i pieniądze, no to będziesz bardziej zadowolony lub bardziej zadowolona z życia. No bo poświęcisz ten czas swoim najbliższym na rozwój, na podróże, na swoje zdrowie, na czytanie książek, na inwestowanie, na cokolwiek chcesz. Jest to ogromna szansa, słuchajcie. Nie ma co zwlekać. Rozwijamy już ten biznes od kilku lat. Coraz więcej osób dołącza, coraz więcej osób się zapisuje, dlatego że zrozumiały, że system jest stworzony tak, by ludzi trzymać po prostu w jakiejś klatce. By ludzie po prostu nie otwierali swojego mindsetu, by nie zmieniali swojego życia na lepsze. Etat może być dobry, ale na chwilę. Jakiś kontrakt, jednoosobowa działalność gospodarcza, ale warto działać, słuchajcie, w zespołach, warto działać w biznesach, które są skalowalne, w biznesach, które po prostu są dla ludzi nie tylko tych, którzy mają biznesowy umysł, ale dla zwykłego, przeciętnego Kowalskiego, który chciałby zarobić pieniądze, a nie bardzo ma wiedzę, umiejętności, doświadczenie, a przede wszystkim nie ma kapitału. Zapisz się, a jeżeli twierdzisz, że nie masz czasu, nie masz pieniędzy, no to musisz sobie również zadać bardzo ważne pytanie. Czy coś się zmieni w kolejnym przyszłym roku? Bo można sobie obiecywać, zakładać, wyznaczać cele, ale najważniejsze jest, żeby coś z tym w końcu zrobić. Od samego myślenia, od samego marzenia, od samego planowania, od samego wyznaczania celów po prostu nic się nie stanie. Trzeba po prostu wziąć sprawy w swoje ręce i działać. Motywacja to jedno, ale tak naprawdę najważniejsza jest dyscyplina. Miej marzenia, próbuj je realizować. W najgorszym przypadku może się tobie nie udać, ale nie masz nic do stracenia, a masz bardzo, bardzo, bardzo dużo do zyskania. Pomyśl, co będzie w przypadku, w którym się tobie uda, a może innymi słowy, kiedy tego sam dokonasz. Nie będziesz liczył na szczęście, na jakąś przypadkowość, na los na loterii, tylko weźmiesz te sprawy w swoje ręce, zapiszesz się do biznesu, będziesz zapraszać innych ludzi, zbudujesz wspaniałą społeczność i będziesz miał lub będziesz miała świetne dodatkowe źródło dochodu, które będzie potencjalnie twoim dochodem pasywnym i które przyniesie tobie również dużą dozę wolności finansowej.
Nie musisz od razu skupiać się na milionach, bo nie chodzi o to, żeby zarabiać milion dolarów miesięcznie, pół miliona dolarów miesięcznie. Wystarczą tysiące dolarów albo setki tysięcy dolarów, żeby mieć piękne, wspaniałe życie na fajnym finansowym poziomie. A jeżeli będzie na finansowym poziomie wszystko w porządku, to na wielu innych poziomach również będzie jak najbardziej dobrze. Pomyśl o tym, czy gdybyś mógł lub gdybyś mogła za niewielkie pieniądze, przy niedużym nakładzie czasu, ale oczywiście przy pewnej dozie zaangażowania, zarabiać trzy, cztery, pięć, dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie, czy twoje życie by się zmieniło? Czy kolejny rok dwa tysiące dwudziesty szósty mógłby być lepszy? Czy mógłbyś lub mogłabyś podróżować, spędzać czas z rodziną, poświęcić go również na swoje zdrowie i rozwój? Czy po prostu ten rok będzie kolejnym zmarnowanym rokiem, kolejnym czasem, który po prostu będzie zmarnotrawiony, w którym nic nie zrobisz, nie ruszysz do przodu, nie rozwiniesz się, a co gorsza, cofniesz się w rozwoju, upadniesz jeszcze niżej i może być tylko gorzej. Weź sprawy w swoje ręce, pomyśl o tym. Ja zapraszam Cię do biznesu, zostawiam linki pod spodem. Oczywiście mamy również webinary, spotkania, kawy z partnerami biznesowymi. No i budujemy społeczność ludzi, którzy chcą być wolni finansowo, którzy chcą się rozwijać, mieć wiedzę, umiejętności i przede wszystkim cieszyć się tym życiem i również móc pracować chociażby osiem godzin tygodniowo, a nie osiem czy dwanaście godzin dziennie. Pozdrawiam serdecznie. Prawda, słuchajcie, jest bardzo istotna. Prawda dzisiaj to twoja prawda jutro. Zbliża się kolejny rok, nie czekaj, zapisz się już dziś i od pierwszego stycznia, a najlepiej jeszcze od dziś, po prostu weź sprawy w swoje ręce. Nie czekaj kolejny rok, nie czekaj kolejnych pięć, dziesięć lat, no i tyle. Zróbmy to razem. Zapraszam, dajcie komentarz, łapę w górę. Wszystkiego dobrego. Czołem.